Bum tarararara, euro nadal trwa. Kogo chcesz, graczu, ja wiem. Betfana!
Zakończyła się faza grupowa tegorocznych Mistrzostw Europy. Jednak teraz przechodzimy do tego, co przynosi najwięcej emocji, ponieważ przegrany żegna się z turniejem. Mianowicie faza pucharowa, więc przyjrzyjmy się jednej ósmej finału Euro dwa tysiące dwudziestego. Zanim jednak do tego przejdziemy, chciałbym Wam bardzo gorąco podziękować za trzy tysiące widzów na kanale Nie Grasz Nie Wygrasz i zgodnie z obietnicami, które dostawaliście graficznie podczas każdego materiału, przychodzimy do Was z konkursem. Do wygrania będzie domowa koszulka reprezentacji Polski z dowolnym, wybranym przez zwycięzcę nadrukiem, oczywiście wszystko w pełni licencjonowaną czcionką. Czy to Wasze nazwisko, ksywka, czy może jakiś piłkarz? Wybór jest dowolny. A teraz zapraszam na przedstawienie zasad. Przede wszystkim warunkiem koniecznym jest pozostawienie subskrypcji na tym kanale, czyli na kanale Nie Grasz Nie Wygrasz. Po drugie, łapa w górze pod tym materiałem, a po trzecie, udzielenie w komentarzu odpowiedzi na pytanie, który polski piłkarz spisał się najlepiej na Euro dwa tysiące dwudziestego, wykluczając Roberta Lewandowskiego, więc zadanie jest trochę bardziej skomplikowane. Wysilajcie się, najlepsza odpowiedź, a bardziej autor najlepszej odpowiedzi wygrywa domową koszulkę reprezentacji Polski. Oczywiście także trzeba dodać, że rozmiar koszulki wybiera zwycięzca. Tak będzie chyba najbardziej fair. Czas to jest, a powiedzmy, dwa tygodnie. Macie dwa tygodnie na publikowanie komentarzy pod tym materiałem. Zapraszam, liczę na bardzo kreatywne odpowiedzi. A teraz przechodzimy do meritum. Z kodem sport sześćset po wpłacie pięćdziesięciu złotych otrzymujecie dwa freebety w wysokości pięćdziesięciu i dziesięciu złotych. Łącznie na start zyskujecie sto dziesięć złotych. Link w opisie. W pierwszym spotkaniu zmierzą się ze sobą reprezentacje Walii i Danii, które w swoich grupach zajęły drugie miejsca. Walijczycy w grupie A przegrali tylko z bardzo dobrze dysponowanymi Włochami, z którymi ulegli jedynie zero do jednego. Remis ze Szwajcarią i pokonanie Turcji pozwoliło im wyprzedzić Helwetów lepszym bilansem bramek. Duńczycy z kolei zostali pierwszą ekipą w historii Mistrzostw Europy, którzy mimo porażki w dwóch pierwszych meczach z Finlandią i z Belgią wyszli z grupy. Wysoka wygrana w ostatnim meczu z Rosją i korzystne wyniki innych spotkań pozwoliły im jednak w tak zwanej małej tabeli wyprzedzić Finów i Rosjan. Walia i Dania mierzyły się ze sobą dziesięciokrotnie i ani razu w tych spotkaniach nie padł remis. Lepszy bilans mają Duńczycy, którzy wygrali sześć razy, w tym dwa ostatnie, które w dwa tysiące osiemnastym roku odbyły się w ramach Ligi Narodów. Papierowym faworytem są oczywiście Duńczycy, jednak historia pokazała, że nie wolno lekceważyć Walijczyków.
Drugim spotkaniem będzie rywalizacja austriacko-włoska. Podopieczni Roberto Manciniego wygrali grupę A w efektownym stylu. Bilans bramkowy siedem do zera to najlepszy wynik na tegorocznym Euro. Austriakom nie poszło tak łatwo. Turniej zaczęli od wygranej po ciężkim boju z Macedonią Północną. Następnie ulegli Holandii i dość niespodziewanie pokonali Ukrainę. Dla Austriaków to pierwszy turniej od mundialu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, w którym wyszli z grupy. Co ciekawe, Austria nigdy nie wygrała z Włochami. Te reprezentacje grały ze sobą dość rzadko, bo tylko siedem razy. Pięć meczów wygrali Włosi, a dwa zakończyły się remisem. W tym także ostatnie spotkanie tych zespołów w dwa tysiące ósmym roku. Był to ich jedyny mecz w dwudziestym pierwszym wieku. Z pewnością brak wygranej Italii byłby sporą niespodzianką. W pierwszym niedzielnym meczu zobaczymy ekipę, która ukończyła swoją grupę z kompletem punktów, podobnie jak Włosi. Mowa oczywiście o Holandii, która zmierzy się z reprezentacją Czech. Oranje kłopoty mieli tylko w pierwszym meczu, gdy po świetnym widowisku pokonali trzy do dwóch Ukrainę. Z Austrią i Macedonią Północną poszło już łatwiej. Z ośmioma bramkami na koncie Holandia jest najskuteczniejszą ekipą fazy grupowej. Czesi natomiast po wygranej ze Szkocją w pierwszym spotkaniu zremisowali z Chorwacją i przegrali z Anglią. Wystarczyło to jednak do awansu z trzeciego miejsca. Te zespoły mierzyły się ze sobą jedenaście razy. Korzystniejszy bilans mają Czesi, którzy wygrali pięć razy przy trzech zwycięstwach Holendrów. Dwukrotnie te reprezentacje spotykały się na Mistrzostwach Europy, ale było to w fazie grupowej. W dwutysięcznym roku wygrała Holandia, a jedyną bramkę zdobył obecny selekcjoner Frank de Boer. Cztery lata później górą byli Czesi. Tak jak w dwóch ostatnich spotkaniach, które drużyny te rozegrały ze sobą w eliminacjach Euro dwa tysiące szesnaście. Tym razem faworytem wydają się być Holendrzy. Drugim niedzielnym meczem będzie hitowe starcie Belgii z Portugalią. Brązowi medaliści mundialu z dwa tysiące osiemnastego roku z kompletem punktów wygrali grupę B, pokonując Rosję, Danię i Finlandię. Obrońcy tytułu natomiast po raz drugi z rzędu wyszli z grupy na trzecim miejscu. W mocnej grupie F dali się wyprzedzić Francji oraz Niemcom. Portugalia straciła najwięcej bramek spośród wszystkich zespołów, które awansowały do jednej ósmej finału, czyli sześć. Za to z siedmioma zdobytymi ustępuje jedynie Holandii. Bilans spotkań pomiędzy Belgami a Portugalczykami jest idealnie równy. Oba zespoły wygrały po trzy mecze, a pięć skończyło się remisem. W tym ten ostatni, towarzyski, przed trzema laty. Także i teraz wszystko będzie możliwe.
Poniedziałek dwudziestego ósmego czerwca rozpoczynamy od starcia Chorwatów z Hiszpanami. La Roja zajęli w grupie E drugie miejsce za plecami Szwedów. Po remisach właśnie ze Szwecją oraz Polską dopiero w trzecim meczu dali pokaz siły, rozbijając pięć do zera Słowaków. Wicemistrzowie świata po porażce z Anglią i remisie z Czechami walczyli o awans do ostatnich chwil. Pozwoliło im na to zwycięstwo nad Szkocją. Bilans starć jest wyrównany. Trzy razy wygrywali Chorwaci, cztery Hiszpanie, a raz padł remis. Ostatnie mecze Ligi Narodów przyniosły bardzo różne wyniki. U siebie Hiszpanie wygrali aż sześć do zera, by w Chorwacji przegrać dwa do trzech. Także mecz grupowy na Euro dwa tysiące szesnaście wygrali Chorwaci. Mimo wszystko papierowym faworytem są oczywiście Hiszpanie. Drugi poniedziałkowy mecz wydaje się o wiele mniej wyrównany. Zmierzą się w nim Francja i Szwajcaria. Co ciekawe, Helweci zdobyli tylko punkt mniej od trójkolorowych, a zajęli w swojej grupie A trzecie miejsce, podczas gdy ich rywale wygrali grupę F. Szwajcarzy zremisowali na otwarcie z Walią, a następnie wysoko przegrali z Włochami. Zwycięstwo z Turcją pozwoliło im się jednak znaleźć w gronie zespołów trzecich miejsc, które przeszły do kolejnej rundy. Francuzi rozpoczęli zmagania w grupie śmierci od skromnej wygranej nad Niemcami. Następnie zaskakująco zremisowali z dzielnymi Węgrami, by na koniec, po bardzo ciekawym meczu, podzielić się punktami z Portugalią. Jak na kraje sąsiadujące ze sobą, Francuzi i Szwajcarzy grali przeciwko sobie bardzo rzadko, ponieważ jedynie osiem razy. Trzykrotnie wygrywali Francuzi, a tylko raz Szwajcarzy. Najczęstszym wynikiem był więc remis. Co ciekawe, po dwóch meczach towarzyskich ostatnie sześć potyczek było starciami o punkty. W eliminacjach do Mundialu dwa tysiące sześć dwukrotnie padł remis. Natomiast czterokrotnie w dwudziestym pierwszym wieku Francuzi i Szwajcarzy mierzyli się w wielkich turniejach. Na Euro dwa tysiące cztery i w Mistrzostwach Świata dwa tysiące czternaście górą byli trójkolorowi. Z kolei na Mistrzostwach Świata dwa tysiące sześć i na Euro dwa tysiące szesnaście padły bezbramkowe remisy. Tym razem większe szanse na wygraną ma zespół francuski. W pierwszym wtorkowym meczu dwudziestego dziewiątego czerwca czeka nas prawdziwy klasyk. Anglia kontra Niemcy. Anglicy jako drugi zespół obok Włochów przeszli przez fazę grupową nie tracąc bramki. Pokonali Chorwację i Czechy oraz zremisowali ze Szkocją. Ale zdobyli jedynie dwie bramki, co jest wynikiem lepszym tylko od Turcji i Szkocji. Z kolei Niemcy byli blisko odpadnięcia z turnieju już po fazie grupowej. Po porażce z Francją i dość osobliwym zwycięstwie nad Portugalią, po częścią za sprawą dwóch bramek samobójczych rywali, do samego końca toczyli zażarty bój z Węgrami. W pewnym momencie zajmowali w wirtualnej tabeli ostatnie miejsce w grupie, ale ostatecznie remis dwa do dwóch wywindował ich na drugie miejsce. Oba zespoły mierzyły się ze sobą aż trzydzieści dwa razy i rzadko dzieliły się punktami. Remis padł tylko cztery razy przy trzynastu wygranych Anglii i piętnastu Niemiec. Najsłynniejsze spotkanie tych drużyn to finał mundialu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, wygrany przez Anglików cztery do dwóch. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym z kolei, gdy Niemcy ostatni raz triumfowali na Euro, pokonali w półfinale po rzutach karnych właśnie Anglię. Jedynym, który nie wykorzystał jedenastki, był obecny selekcjoner Gareth Southgate. Na koniec jednej ósmej finału zagrają ze sobą Szwecja z Ukrainą. Szwedzi wygrali grupę E po remisie z Hiszpanią i zwycięstwach nad Słowacją i Polską. Ukraińcy z kolei zaczęli Euro od porażki po bardzo dobrym meczu z Holandią, by potem pokonać Macedonię Północną i przegrać z Austrią. Finalnie wyszli z trzeciego miejsca. Historia spotkań obu drużyn jest bardzo skromna. Grali ze sobą zaledwie cztery razy. Trzykrotnie były to sparingi. Raz jeden do zera wygrała Ukraina, a raz takim samym wynikiem Szwecja. W trzecim z tych spotkań padł remis jeden do jednego. A ponieważ był to towarzyski turniej, to rozegrano również rzuty karne, w których lepsza okazała się Ukraina. Ostatni mecz tych zespołów to jedyne starcie o stawkę. Podczas fazy grupowej Euro dwa tysiące dwanaście współgospodarze turnieju wygrali ze Szwedami dwa do jednego, a na liście strzelców widniały tylko wielkie nazwiska: Szewczenko i Ibrahimowicz. Przed turniejem zapewne większość z nas typowałaby Ukrainę jako wyraźnego faworyta. Jednak Szwedzi pokazali, jak solidnie grają w defensywie, a z kolei Ukraińcy prezentowali formę w kratkę. A jakie są wasze typy na pary jednej ósmej finału Euro dwa tysiące dwadzieścia? Oczywiście zachęcam poza konkursem do dyskusji w komentarzach. Może wyniknie z tego bardzo ciekawa dyskusja, bo zakładam, że nie wszyscy będziecie się ze sobą zgadzać. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału Nie Grasz, Nie Wygrasz. Dziękujemy bardzo za trzy tysiące widzów. Przypominamy, że z kodem sport sześćset po wpłacie minimum pięćdziesięciu złotych otrzymujecie euro freebet w wysokości sześćdziesięciu złotych, więc łącznie na start macie sto dziesięć złotych. Trzymajcie się i do usłyszenia.